Psia opiekunka.
Cześć, Minnie. Zostawię go dziś u ciebie na popołudnie. Dobra, mogę?
Och, Miki robi dziś wiosenne porządki.
O, posprzątasz później. Masz jedzenie. Dzięki, Minnie. Do widzenia.
Ale Miki, ja... A niech to! Wiesz, Pluto, że cię lubię i że chętnie się tobą zaopiekuję, chociaż Miki nawet nie raczył spytać, czy mam na to ochotę. O nie, on po prostu wmaszerował i zostawił cię na schodach, gdy ja chciałam sprzątać, jakby to była przechowalnia dla psów. A, taka jestem wściekła, że lepiej trzymaj się ode mnie z daleka. Jasne? Ha!
To nic, Pluto, nie bądź taki smutny, przecież ona cię kocha.
Kocha? <laughs> Ale kicha! Założę się, że właśnie teraz kombinuję, jakby się tu ciebie pozbyć.
Pluto, obiad!
Stój! Ty chcesz to jeść?
Dlaczego nie?
Ona to zatruła! O, patrz!
Galaretka z truflą. Galaretka z trutką.
Pluto, jedz! Nie mam czasu czekać. Nie jesteś głodny? Zjadaj, to nie trucizna. Masz tu zostać i ani słowa.
Zrób tak, jak ci kazała i zostań tutaj.
Słuchaj, jak nie chcesz być sztywnym psem, lepiej stąd daj dyla. Inaczej już po tobie, stary. I co? Słyszysz, co ona tam knuje?
Ach, muszę z tym zrobić porządek.
Trzeba wypolerować. O, Pluto!
Pluto, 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 jak będziesz wierzył w swoje urojenia, to się na pewno skończy źle.
Urojenia?
Aaaa! Nie patrzcie!
Wiej! Wiej od Minnie! Ratuj życie!
O co chodzi? A dokąd to się wybierasz? Zaraz skończy mi się cierpliwość!
<laughs> Nie najgorsze schowanko. Myślisz, że nie zajrzy pod łóżko? Słuchaj, stary, tak z nią nie wygrasz. Albo ty, albo ona. Musisz dopaść Minnie, zanim ona dopadnie ciebie!
Co ja słyszę? Nie!
Nie słuchaj go! Wiesz, co powinieneś zrobić.
Co za brzydki, zły pies. Nie wpuszczamy tutaj takich huncwotów jak ty. Spadaj.
Hej! W samą porę! Jazda! Zaraz przydzielę ci jakąś ekstra karę.
Pluto! Pluto!
Patrz, nic mu nie jest. Nie gniewaj się, że nabałaganił.
Nie gniewaj się!
Widzisz, Minnie cię kocha, zawsze kochała i zawsze będzie.
I zawsze będzie. Zobacz, przy pierwszej okazji cię ukatrupią. To brutalny świat, stary, albo...
Dante Piekło.